Dzień dobry, kochani. Dzień dobry, już wiecie z napisu przed tutaj moim pojawieniem się, że dzisiaj czwarty dzień z mojej książki, która jest zapisem z trzydziestu dni, ale wybranych dni w mojej pracy ze sobą, jak dzisiaj bym powiedziała, kiedyś mówiłam nad sobą, dzisiaj pojmuję to inaczej. I dziś mam czwarty dzień, to jest dzień czwarty, akurat poniedziałek. No i zobaczymy, co tutaj się będzie działo akurat tego dnia. Dzień czwarty, poniedziałek. To już czwarty, aha, o radę pytaj tego, kto sam sobie radzi. Leonardo da Vinci. To jest um, cytat, który jak zwykle lubię. Może i powiem jeszcze jedną rzecz. Dlaczego nazwałam tę książkę Nawykami skuteczności? No, dlatego, żeby odczarować trochę skuteczność. Dlatego, że my z-, często myślimy o skuteczności w kontekście pracy zawodowej, w kontekście osiągania celów i tak dalej. Tymczasem skuteczność tak naprawdę jest wszędzie, jest w każdym, e, momencie. My, kiedy rozmawiamy, to chcemy być skuteczni w czasie tej rozmowy, w czasie przekazywania informacji. Kiedy prowadzimy dom, to też chcemy być skuteczni w tym. E, to pojmowanie skuteczności w jednym z miejsc tutaj oczywiście jest wyjaśnione, ale możecie to znaleźć również w każdym innym moim, e, wykładzie, choć może zrobię taki dodatkowy, dodatkową króciutką pogadankę, żeby wyjaśnić, co tak naprawdę jest ta skuteczność. Ale skute-, skuteczność potrzebna jest wszędzie i stąd właśnie taki tytuł. To już czwarty dzień pracy nad sobą, widzicie, ze sobą w ramach tego seminarium. Jednakże jest to pierwszy dzień pracy samodzielnej. Zaczynam kolejnych trzydzieści dni doskonalenia siebie, do czego zachęca Covey. Będę na bieżąco informować o swoich postępach, będę dzielić się swoimi zwycięstwami i porażkami. Dziś bym nie użyła tego słowa porażki, dziś bym napisała i lekcjami. Zobaczcie, jak to się zmienia. Może, może powinnam dopisać tutaj jednak jeszcze kolejną część. A także wiedzą z zakresu doskonalenia charakteru. Będę trenerem dla siebie, no i dla ciebie. Niektórym nie podoba się nazwa trener w odniesieniu do ludzi zajmujących się pomaganiem innym w rozwoju. Ja uważam, że słowo to znakomicie odzwierciedla naszą rolę. Wszak każdy zawodnik, obojętnie na jakim jest poziomie, potrzebuje kogoś, kto będzie informował go o postępach, kto podpowie mu, jakie ćwiczenia musi wykonać, żeby osiągnąć najwyższy poziom sprawności i wreszcie, kto zainspiruje go do pracy. Za pośrednictwem książki trudno jest przekazywać informacje zwrotne. O ten fragment procesu nabywania nowych nawyków musisz zadbać samodzielnie.
Tylko ty wiesz, w jaki sposób przebiega twoja praca i jakie są jej efekty. Co tydzień będziemy wspólnie oceniać nasze postępy. Słowo trener jest nośnikiem jeszcze jednej odpowiedniej w tym przypadku informacji. Trener wcale nie musi lepiej odtrenowanych zawodników rzucać piłką do kosza, skakać czy pływać. Wie zaś więcej o tym, jak osiągnąć wyższy poziom w danej dyscyplinie i potrafi poprowadzić ich przez proces dochodzenia do najwyższej formy. Rozpocznijmy zatem ten niekończący się proces. Podobnie jak ty, jestem na swojej drodze ku doskonałości. Każdy, kto żyje świadomie, porusza się po tej drodze. Pozwól mi być przez trzydzieści dni twoim przewodnikiem. Opiszę tylko wybrane dni, a ty, robiąc ćwiczenia, będziesz przebywać z książką zapewne trzydzieści dni lub dłużej. Najlepiej byłoby, gdybyś przeczytał ją całą, nie wykonując od razu poleceń, a potem raz jeszcze, tym razem robiąc ćwiczenia. Dziś wyjątkowo piszę rano. Zawsze będę opisywać dzień wieczorem. To mój pierwszy dzień wcześniejszego wstawania. Może kiedyś uda mi się wstawać o piątej rano. Na razie postanowiłam budzić się o szóstej i wstawać najpóźniej o szóstej piętnaście, tak by kilka minut spędzić jeszcze w łóżku. No, jak wiadomo, dzisiaj wstaję o piątej. Nie należy zrywać się gwałtownie i wskakiwać bez żadnej myśli w nowy dzień. To ważne zdanie. Zanim się wstanie, warto poleżeć chwilę, przygotować się do nadchodzącego dnia. Po przebudzeniu dziękuję Bogu za wzmacniający sen i proszę o opiekę w dniu, który właśnie się rozpoczyna. Proszę swoją podświadomość, aby służyła mi jak najlepiej, by funkcjonowała na maksymalnym poziomie swoich możliwości, a ze wszystkiego, co będzie się wokół mnie działo, wyciągała właściwą naukę. Czasem zadaję sobie jakieś pytanie. Anthony Robbins twierdzi, że od tego, jakie pytania sobie zadajemy w ciągu dnia, w dużym stopniu zależy nasze nastawienie do życia. Nastawienie ze świadomą powoduje, że postrzegamy życie zgodnie z nastrojem, jaki wywołuje. Jeżeli więc wstaniesz rano z pytaniem, <laughs> za jakie grzechy lub czemu to właśnie ja muszę tak rano wstawać, to prawdopodobnie nie dostrzeżesz w ciągu dnia wiele dobrego. Dlatego od czasu do czasu, zwłaszcza gdy czuję się nieco słabiej fizycznie, zadaję sobie pytanie, cóż fascynującego przyniesie ten nowy dzień? Albo czego nowego nauczę się dzisiaj? Dziś inaczej się budzę, ale ta forma, którą tutaj proponuję, jest równie dobra, zwłaszcza na początek. Takie pytania ukierunkowują moje postrzeganie na szukanie odpowiedzi. Dzięki temu koncentruję się w ciągu dnia na nauce i na tym, co fascynujące.
Dzisiaj obudziłam się już o piątej, choć wróciliśmy z Chicago późno w nocy. W porannej rozmowie z Bogiem prosiłam Go, by pomagał mi w moim zadaniu doskonalenia siebie i podsuwał najlepsze słowa do pisania w tym dzienniku. Aerobik zaczyna się w telewizji o ósmej, tuż po wyjściu Weroniki do szkoły. Miałam zatem trochę czasu. Jak zwykle zrobiłam rodzinie drugie śniadanie, tak żeby poczuła, że jestem już w domu. Odsłoniłam okno w przyległym do kuchni pokoju rodzinnym i patrzyłam na budzącą się do życia przyrodę. Mamy piękny widok, drzewa, kolorowe krzewy, kwiaty, soczysto zielona trawa, biegające wiewiórki. Ptaki na razie tylko słychać, za kilka godzin także się pojawią. Niebieskie sójki, czerwone kardynały, szczygły i wiele innych nieznanych mi różnobarwnych ptaszków, które dziobać będą zostawione im ziarna. Przyjemnie jest oddychać w rytm dźwięków natury. Nie myśleć o niczym, tylko zatopić się w tych dźwiękach, kolorach, w tym życiu, które toczy się obok nas. Tych kilka minut z przyrodą pozwala mi zregenerować siły, uspokaja i nastraja pozytywnie. Jest to pokarm dla duszy i uspokojenie dla zmysłów. Polecam każdemu taką chwilę z naturą. A oczywiście, jeśli jest taka możliwość. Teraz nie mam chwili z naturą. W radosnym nastroju zasiadłam do pisania artykułu do dziennika związkowego. Pisałam w nim seminarium, starając się zachęcić czytelników do udziału w takich zajęciach. Nie było to arcydzieło, ale zgrabnie opisałam swoje wrażenia. Gimnastyka nie była łatwa. Nie ćwiczyłam kilka dni, w ogóle ostatnio nie ćwiczę regularnie. Mam nadzieję, że nie będę się tak męczyć, gdy zacznę gimnastykować się codziennie. Mimo wysiłku odczuwałam radość. Starałam się łączyć wysiłek z przyjemnymi wrażeniami i refleksjami. Przez głowę przelatywały mi myśli, po co to robię, by mieć ładniejsze i zdrowsze ciało, by lepiej wyglądać w letnich ubraniach, by wzmacniać swoją wolę i wewnętrzną spójność. Ludzie robią różne rzeczy z dwóch głównych powodów. Chcą doznać przyjemności lub uniknąć cierpienia. Te dwa motywy w dużym stopniu decydują o naszych wyborach. Wiedząc o tym, można wzmacniać albo osłabiać określone działanie, łącząc z nim jedno lub drugie uczucie. Jeśli w czasie ćwiczeń fizycznych odczuwamy przyjemność, znacznie lepiej nam one służą. Ciało wdzięcznie przyjmuje wszystko, co daje mu się z radością. Zaryzykowałabym wręcz twierdzenie, że ćwiczenie z zaciśniętymi zębami i niechęcią nie przynosi oczekiwanych rezultatów, a nawet może się skończyć urazem. Poza tym zestrojenie ruchu z odczuwaniem przyjemności wytwarza połączenie w systemie, w systemie nerwowym, co przyspiesza proces powstawania nawyku. Oczywiście nie, wszyscy, nie wystarczy jeden raz. Każde dodatkowe doświadczenie przyjemności w czasie ćwiczenia umacnia nasz nawyk. To chyba dlatego aerobik, dynamiczny, radosny, przyjemny, wzbogacony o efektywne stroje i muzykę, zyskał taką popularność. Znacznie przyjemniej ćwiczy się w ten sposób niż samotnie i w ciszy.
Specjaliści w zakresie aktywności fizycznej mówią o jej zbawiennych skutkach. Twierdzą, że ćwiczenia zwiększają wytrzymałość ciała, jego odporność także na choroby, elastyczność i siłę, a także wyrabiają większą sprawność. Sądzę, że największe dobrodziejstwo objawia się w dziedzinie psychiki. Rośnie poczucie własnej wartości. Kiedy po trzydziestu minutach ćwiczeń poszłam pod prysznic, czułam się znakomicie. Lżejsza, zgrabniejsza, ładniejsza i lepsza. Byłam dumna, że to zrobiłam. W moim kalendarzu pojawił się pierwszy niebieski kwadracik świadczący o wczesnym wstaniu oraz żółty oznaczający wykonanie ćwiczeń gimnastycznych. No właśnie, kalendarz. Zaplanowałam resztę swojego tygodnia. Planowanie to jedna z ważniejszych czynności. Chociaż w danym momencie pochłania to trochę czasu, w konsekwencji oszczędza go. Dobre zaplanowanie tygodnia i poszczególnych dni pozwala swobodniej poruszać się wśród licznych obowiązków i wykonać wszystkie ważne zadania. Jest poniedziałek. Przeczytałam swoje posłannictwo, aby przypomnieć sobie wszystkie wartości. Najważniejsze sprawy to jutrzejsze spotkanie z młodzieżą w jednej z chicagowskich szkół średnich, seminaria w Akademii Sukcesu, sobotnie na temat zdrowia, niedzielne na temat zarządzania sobą w czasie, rozmowa z moim wspólnikiem w sobotę, relacje z Weroniką, niedzielny relaks wieczorny i jak zwykle nauka w ciągu dnia, załatwianie spraw związanych z pro-, z prowadzeniem Akademii w Stanach i w Polsce i pisanie tego dziennika. Pisałam najważniejsze zajęcia, rozmowy telefoniczne, które powinnam odbyć, nawet prace domowe, które nawarstwiły się ostatnio. Kolejną ważną czynnością jest właściwe przygotowanie się do zadań. Oszczędza nam to czas i sprawia, że zaplanowaną czynność wykonujemy na najwyższym możliwym poziomie. Przygotowanie może przybierać różne formy. Czasami wystarczy coś przemyśleć, na przykład artykuł, który będę pisać. Innym razem trzeba sporządzić konspekt do wykładu i przygotować potrzebne materiały, albo coś przemyśleć i opracować konspekt, jak w wypadku mojej rozmowy ze wspólnikiem. Zazwyczaj wiemy, że musimy się przygotować do wystąpień, prelekcji czy prezentacji. A co ze spotkaniami z innymi ludźmi? Obserwując tak zwane służbowe rozmowy Polaków, odnoszę wrażenie, że rzadko przygotowujemy się wcześniej do ich przeprowadzenia. Chaos, jaki często w nich panuje, zdaje się wręcz świadczyć o przypadkowości podejmowanych tematów. Tymczasem pojawianie się na spotkaniach bez przygotowania, no i tak bym teraz nie napisała, jest dużym błędem. Napisałabym to lżej, w ogóle. Wiele słów jest tutaj jeszcze takich, których teraz bym nie włożyła. I może was to nie dotyka, może wy tego nie odbieracie tak jak ja, ale ja właściwie każde takie słowo z dzisiejszego mojego punktu widzenia nieadekta-, nieadekwatne, za mocne czuję. Czuję gdzieś w środku.
Spotkanie może się okazać stratą czasu, czynnością nieważną. Proaktywni, potrafiący zarządzać sobą ludzie powinni unikać nieważnych czynności. Napisałabym dzisiaj, warto unikać. W jaki sposób przygotować się do spotkania? Przede wszystkim powinniśmy przemyśleć cel, czyli efekty, jakie chcemy uzyskać. O właśnie, to jest ta skuteczność. Ponadto trzeba się zapoznać z wszelkimi dostępnymi materiałami, materiałami na dany temat, z ewentualnymi żądaniami czy propozycjami drugiej strony. Wreszcie powinniśmy napisać plan rozmowy, a także przygotować potrzebne materiały pomocnicze, na przykład prezentację. Czasami trzeba przećwiczyć jakąś wypowiedź. Przygotowaniem do wykonania zadania może też być wizualizacja tego, co mamy zrobić, czyli dokładne wyobrażenie sobie własnego zachowania w czekającej nas sytuacji. Jest to nawet bardzo pożądane. To taki rodzaj próby generalnej przed czekającym nas zadaniem, a także oddziaływanie na rzeczywistość, wysyłanie w eter zamówienia na konkretne rezultaty. Robię to zwykle w czasie relaksu i tuż przed snem. Wyobrażam sobie wtedy pożądane sytuacje krok po kroku, jak najbardziej szczegółowo. To bardzo pomaga. Są ludzie, którzy nie wierzą w pewne parapsychologiczne zależności. Akceptują wszystko, co mówię, dopóki opiera się to na racjonalnych przesłankach, na pracy mózgu, umiejętnym oddziaływaniu na siebie i innych. Kiedy zaczynam mówić o pomocy Boga czy Wszechświata, dostrzegam spojrzenie pełne wątpliwości lub zdziwienia. Wszystko, co ma materialny wymiar, jest znacznie łatwiejsze do zrozumienia i zaakceptowania. Znakomicie ilustruje to jedna z moich ulubionych anegdot. Pewien lekarz wyleczył się ze złośliwej formy nowotworu, rozmawiając ze swoim ciałem, perswadując mu pewne zachowania i jednocześnie robiąc to, czego ono oczekiwało od niego. Kiedy powiedział o tym kilku swoim kolegom, popatrzyli na niego jak na osobę z poważnymi problemami psychicznymi. Oczywiście nie uwierzyli mu. Aby nie ryzykować, iż ludzie uznają go za psychicznie chorego, wymyślił sobie, że wyleczył się świeżym selerem. I to wszyscy przyjęli ze zrozumieniem. Dlaczego? Łatwiej wyobrazić sobie wpływ materii na materię, której istotę trochę już poznaliśmy, niż wierzyć w coś, czego jeszcze nie rozumiemy. Łatw-, a przecież nie wszystko musimy w tym momencie rozumieć. Współcześni fizycy doskonale wiedzą, że to, co jeszcze kilkadziesiąt lat temu było niepodważalną prawdą, dziś jest oczywistym anachronizmem. Nauka dostarcza nam co chwila nowych wiadomości, kolejnych rewelacyjnych odkryć. Bardzo możliwe, że już niedługo będziemy wiedzieli, w jaki sposób wizualizacja czy, okiwa-, czy oczekiwanie na jakieś zdarzenia powodują ich następstwo. No i już, prawdę powiedziawszy, w tej chwili, kiedy to czytam, tak, wiemy na ten temat znacznie więcej.
Możemy jednak korzystać z zauważonych prawidłowości, nawet jeśli ich nie rozumiemy. Przypomina mi się tutaj mądra odpowiedź Tomasza Edisona, jakiej udzielił pewnej dociekliwej damie. Kiedy zapytała: mistrzu, co to właściwie jest prąd? Wielki wynalazca odpowiedział: prąd jest, proszę pani, i proszę z niego korzystać. To jest dobra odpowiedź. Co tu się zastanawiać? Korzystać, brać, działać. Należało się zatem jeszcze przygotować do jutrzejszego spotkania z młodzieżą. Powinnam sporządzić plan i przemyśleć, w jaki sposób chcę jej przekazać tę prawdę, że może ze swoim życiem zrobić wszystko, cokolwiek zechce i że od tego, jakich wyborów będzie dokonywać, już teraz zależy jakość tego ży- życia. Ekscytuje mnie to jutrzejsze spotkanie. To dla mnie całkowicie nowe doświadczenie. Nie miałam jeszcze przyjemności prowadzić pogadanek dla młodzieży. Najmłodszymi słuchaczami na moich zajęciach byli studenci ostatnich lat psychologii, a tematyka zajęć dotyczyła kształcenia liderów, zatem byłam nieco, tylko nieco inna. Jestem ogromnie ciekawa, czy uda mi się szybko nawiązać kontakt z młodzieżą, z młodzieżą i czy potrafię przekazać jej w ciągu godziny najważniejsze rzeczy i to tak, by poruszyć ich wyobraźnię. Kiedyś się ich bałam, czułam się niepewnie, myślałam, co będzie, jeśli się nie uda. Dziś wiem, że nie może się nie udać. Nawet jeśli sprawy potoczą się inaczej niż oczekiwałam, zawsze wyniosę z tego jakąś korzyść, choćby, choćby nowe doznania. Uczestnicy tego spotkania pewnie też. Jeśli chcemy żyć w sposób pełny, nie możemy bać się nowych sytuacji. Nawiasem mówiąc, <laughs> to było bardzo ciekawe, dlatego że jak przyszliśmy, to nauczyciele chcieli, żebyśmy rozmawiały. Byłam ze swoją koleżanką, która jest lekarzem, była wtedy również oczywiście lekarzem. I oni chcieli, żebyśmy mówili o sekcie. Rozma- seksie. Rozmawiajcie z nimi o seksie, powiedziały. Rozmawiajcie o seksie. Rozmawiałyśmy z nimi o seksie, ale i tak przekazałam te wszystkie rzeczy, które miałam im przekazać. Kto wie, czy to przygotowanie nie pomogło mi w tym. Weronika leży już w łóżku. Pamiętałam dzisiaj, by jej poczytać na dobranoc. Czytałyśmy Lato w Dolinie Muminków i z zadowoleniem stwierdzam, że moja córeczka ma bogate słownictwo. Niewiele, niewiele było wyrazów, których znaczenia nie znała. Czytałam, czytałam Weronice zawsze po polsku. W związku z tym no, jej językiem był język angielski, takim podstawowym. Przyjemnie jest jej czytać. Przeżywa wszystko bardzo intensywnie i jest taka wdzięczna za tę wspólną chwilę. Tak niewiele czasu potrzeba, byśmy uszczęśliwili nasze dzieci, byśmy pogłębili z nimi kontakt. Choćby te piętnaście minut wieczornego czytania. Ileż dzięki temu można dać dziecku, a potem jeszcze otulić kołderką, pocałować, pogłaskać, życzyć dobrej nocy. Dzieci bardziej potrzebują ciepłego kontaktu niż samej lektury. Taka jest prawda. Pewien tatuś czytał swojej córeczce codziennie tę samą książeczkę. W końcu wpadł na pomysł, by nagrać tekst na taśmę magnetofonową.
Dał córce tę taśmę, mówiąc: proszę bardzo, teraz będziesz mogła sobie słuchać tego, kiedy tylko zechcesz, kochanie. Nie musisz mnie wcale prosić. Mała przyjęła taśmę, ale już następnego dnia przyszła do ojca z prośbą o przeczytanie książeczki. Ależ kochanie, zdziwił się ojciec, przecież masz magnetofon i możesz na nim odsłuchać swoją taśmę. Tak, ale nie mogę mu usiąść na kolanach, odpowiedziało rezolutnie dziecko. No właśnie, to chodzi bardzo o ten kontakt, nie tylko czytanie. Zatem cała Polska czyta dzieciom. Fajnie, pięknie, <laughs> ale ciekawe, co też cała Polska robi oprócz tego czytania. Kończy się dzień. Zaplanowałam następny. Przede wszystkim spotkanie z młodzieżą i jeśli zdążę ostatnie przygotować do sobotniego, jeśli, jeśli zdążę, ostatnie przygotowanie do sobotniego i niedzielnego seminarium. W Chicago mam się spotkać z Joanną, moją współpracownicą. Jak zwykle muszę też przeprowadzić kilka rozmów telefonicznych. Jestem przyjemnie zmęczona. Spełniłam dzisiaj wszystkie zobowiązania. Kartka w moim notesie wypełniona jest kolorowymi znaczkami i ptaszkami, którymi zaznaczam wykonanie zadania. Pracuj ze mną. I tu są propozycje do zrobienia. Nie będę wam tego czytać, bo nie ma sensu. Po latach w nowej sytuacji i w innej roli, czyli w Polsce, kobieta po pięćdziesiątce. Wróciły wspomnienia. Czytałam początek tego rozdziału i przypominałam sobie nasz komfortowy, komfortowy dom w Indianie, otoczony, otoczony pięknymi drzewami, krzewami, kwiatami, z przestronnymi, pełnymi światła pokojami i pełne ciepła życia rodzinnego. Pamiętałam, że kiedy wracaliśmy ze Stanów Zjednoczonych do Kanady, sądziłam, że już nigdy nie będziemy mieli takiego pięknego domu. Napisałam, myliłam się. Dziś tak bym nie napisała. Nie miałam ra- <laughs> napisałabym, nie miałam racji, albo napisałabym, czekała mnie jednak niespodzianka. Mieliśmy inny, ale równie uroczy, z zielenią i ptakami przed oknem mojego gabinetu. A teraz mieszkam w bloku. Wróciłam kilka lat temu do Polski i zamieszkałam w naszym starym mieszkaniu. Czasami bardzo brakuje mi zieleni, pięknych widoków, zapachu ziemi o każdej porze roku. Na tyle jednak, nie na tyle jednak bym odważyła się zamieszkać w domku. Zbyt duża odpowiedzialność i sporo pracy. Na szczęście każdą przestrzeń można urządzić tak, by było miło. To bardzo ważne, na co patrzy się w domu. Dla mnie istotne jest również to, co widzę, kiedy pracuję przy biurku. Dlatego moje biurko stoi na środku pokoju tak, bym mogła widzieć i niebo za oknem, i książki. Uwielbiam widok książek. A poza tym to inspirujące i ciepły, pełen radości obraz autorstwa Wacława Jagielskiego, artysty z Nowego Sącza. Równie ciepłego, radosnego człowieka. Z każdego miejsca promieniuje ciepło. Mam wszystko pod ręką i, biur, i biurko wystarczająco duże, by umieścić na nim parę ładnych drobiazgów, a wśród nich jedną z moich licznych pocztówek z obrazami, które wkładam w ramki na kilka dni i raczę nimi swoje oczy. Kupuję tylko pocztówki z obrazami, które widziałam. Dziś z jednej strony jest pejzaż miejski z Prowansji Meli Muter, a z drugiej pejzaż z Sanary Józefa, Józefa Pankiewicza.
Oba obrazy widziałam na wystawie w warszawskiej Zachęcie. Na pocztówki z obrazami Meli Muter patrzę często, bo afirmuję i wizualizuję posiadanie obrazu jej autorstwa. Bardzo ją lubię. Oprócz reprodukcji na biurku stoi ładny kubek z ołówkami, lampka, świeczka na pochmurne dni i dwa szklane postumenciki podtrzymujące karteczki z afirmacjami na dany dzień. Na jednej kartce jest hasło uśmiechnij się, na drugiej wszystko się wyjaśni w swoim czasie. Lubię swój gabinet, czy raczej jak go nazywam, pokój do pracy. Każde miejsce może stać się nasze i ulubione, jeśli włożymy w to trochę pracy i dużo serca. Obecnie nie mam najmniejszych problemów ze wstawaniem. Na przykład dziś wstałam o piątej, dwadzieścia minut przed sygnałem budzika. Najpierw pamiętnik, potem gimnastyka, relaks i spacer z kijami. Na spacerze wypowiadam głośno afirmacje, czyli to, co chciałam mieć w życiu, co chciałabym mieć w życiu. Dalej było pisanie tego, co powyżej, potem zakupy. Jutro będzie święto Matki Boskiej Zielnej i święto Wojska Polskiego. A do mnie przyjeżdża rodzina, kuzyni ze Śląska i brat. Zakupy były więc większe. Z całą serdecznością zadbałam o to, by goście mieli smaczny posiłek i to, co lubią. To mój mały wkład na konto emocjonalne innych ludzi, to, co w danym momencie mogę dla nich zrobić. Życie składa się z małych rzeczy. Potem gotowałam. Bardzo to lubię. Gotowanie to rodzaj twórczości, zajęcie wymagające inteligencji, finezji, odwagi i ciekawości. Polecam je technokratycznym menedżerom jako formę rozwijania prawej półkuli mózgu. Następnie była krótka lekcja angielskiego, a teraz znowu piszę. Dziś wyjątkowo w czwartek w moim domu jest pani Wandzia, która co tydzień sprząta, pierze i prasuje. Mogę sobie na to pozwolić. Część swoich obowiązków delegowałam zatem pani Wandzi. Ja zajmuję się tym, co umiem robić najlepiej, pisaniem i uczeniem. Widzę postęp także w zawodowej sferze mojego życia. Nie przygotowuję się już tak starannie do spotkań. Mam na tyle szeroką wiedzę i bogate doświadczenie, że jestem w stanie na bieżąco reagować na potrzeby klientów. Trzeba jednak było wielu lat pracy. Mam też dziś bardzo częste kontakty z młodzieżą. Napisałam nawet na, dla niej dwie książki, w tym jedną dla maturzystów. Niewątpliwie przyczyniło się do tego to pierwsze udane spotkanie z uczniami chicagowskiej szkoły. Może fakt, że współpracuję głównie z młodszymi od siebie ludźmi, a może właśnie mój proaktywny styl życia powoduje, że wciąż lubię zmiany. Podjęłam wiele odważnych decyzji. Nie z każdej jestem dumna, ale to moje decyzje. Biorę za nie pełną odpowiedzialność i bez szemrania ponoszę konsekwencje. Wciąż jestem gotowa podejmować następne i wychodzę naprzeciwko zmianom. Może to jednak nieprawda, że ludzie z wiekiem robią się bardziej zachowawczy. Kończy się dzień. Tak jak kilkanaście lat temu mogę powiedzieć, że wypełniłam wszystko, co było na kartce mojego kalendarza. Nie mam nikogo, komu mogłabym czytać wieczorem. Weronika, może dzięki temu, że czytaliśmy jej codziennie, sama dziś pochłania książki. Czyta dużo i wartościowe publikacje. Jest dla mnie autorytetem w dziedzinie literatury. I tak kończy się ten fragment mojej książki. No, jak widzicie, jest ona taka różnorodna. I anegdoty, i pewne rzeczy nawiązujące do tego, co proponuje Covey, ale też potem jakieś mo-, moje przemyślenia. Muszę powiedzieć, że kiedy to czytam, e, narasta we mnie nieodparcie <laughs> chęć, aby dopisać do tego jeszcze coś nowego. Znowu w Kanadzie lata dalej minęły, ja się rozwijam. Tak, wprowadziłabym wiele zmian. I jeśli ktoś to czyta, kto tego nie znał, to pewnie dla niego tam nie ma większej różnicy. Natomiast kiedy czytam to ja, to myślę sobie, że być może byłoby lepiej, gdybym ujęła to tak, jak mam to dzisiaj w głowie. No ciekawa jestem, co o tym myślicie. Dziękuję bardzo i do następnego razu. Aha, zwracam uwagę, że w, w opisie jest link do księgarni, w której można kupić tę książkę o piętnaście złotych taniej, czyli naprawdę promocję, y, Gdańskie Wydawnictwo Psychologiczne zrobiło całkiem przyjemną. Dziękuję serdecznie i do usłyszenia następnym razem.